Siemanko, BRODA UK, mówiąc żartobliwie, Broda UK, mówiąc po polsku. Szczęście, szczęście, biegniemy za szczęściem, szczęściem, bo chcemy tylko szczęście, szczęście. Tak to właśnie jest z tym szczęściem. Nie wiadomo, co to jest, jak to wygląda, jak to ugryźć, gdzie je znaleźć. Każdy chce być szczęśliwy, każdy chce być zdrowy, tylko nie każdy żyje zdrowo i nie każdy wie, co to szczęście. Szczęście ma wiele twarzy, bardzo dużo twarzy ma szczęście. I ciężko wyczuć, kiedy człowiek jest szczęśliwy. Podobno to się czuje wewnętrznie. Podobno to jest coś podobnego jak miłość. Albo się czuje, albo się nie czuje. Jednemu się wydaje, że jest szczęśliwy. Jeden mówi, że jest szczęśliwy, a nie jest szczęśliwy. Jeszcze inny mówi, że chyba nigdy nie będzie szczęśliwy, bo nie wierzy. Ja nie wiem. Jeśli chodzi o mnie, u mnie szczęście jest jakby ruchome. Ono się zmienia. Wszystko zależy, jakie masz priorytety, oczekiwania, co dajesz, co bierzesz, jak żyjesz. Będąc dzieckiem zawsze byłem szczęśliwy. Mimo tego, że nie miałem tego i tamtego, jak wiecie. Ale byłem szczęśliwy, bo generalnie dziecko ma inne oczekiwania od życia. Dziecko bierze to, co się mu daje. Dziecko nie szuka. Dziecko czuje inaczej, odbiera inaczej. Dziecko jest pozytywne generalnie. Generalnie ciężko znaleźć chyba dziecko nieszczęśliwe. Także z tym szczęściem to jest różnie. Jeden znajduje je w używkach, jeszcze inny znajduje szczęście w ubraniach, jeszcze inny w samochodach, jeszcze inny w nieszczęściu innych. Ciężki temat z tym szczęściem. Oczywiście nie jestem przygotowany. Ciężko tak wszystko się mówi, inaczej się myśli o tym.
Im człowiek starszy, tym to jest szczęście, inaczej to wszystko kataloguje. Wszystko jest na innym levelu. W moim przypadku szczęście to zdrowie mojej rodziny, moich dzieci, uśmiech, pełna lodówka, czysto w domu, dom. Szczęście to czas. Największym szczęściem w życiu człowieka jest czas. Tak się mówi. Czas zabiera, czas daje. Tylko od nas zależy, czy z tym czasem współpracujemy, czy z nim walczymy. Im człowiek starszy ma tego życia mniej, tym inaczej z tym czasem się obchodzi. Docenia każdą chwilę, docenia śnieg, deszcz, wiatr, burzę. Nawet docenia ból. Bo jak boli, to znaczy, że się żyje. Ale mam szczęście, jeszcze mam Monstera. To też jest pewien rodzaju szczęście. Bo niektórzy nie mają Monstera. I to jeszcze z cukrem. Szczęście, bo rzuciłem palenie. Na moje nieszczęście palę jeszcze to. Także taka sytuacja z tym szczęściem jest. Film o dupie. Nic nie zrobię na spontanie. Taki broda. Włączcie kamerę, od razu broda zablokowana. A tak to jest z tym szczęściem. Szczęście to możliwość ćwiczenia. Szczęście to możliwość mówienia. Szczęście to możliwość patrzenia, czucia. Szczęście to możliwość stania sobie na trawie i gadania do telefonu. To jest też szczęście. Bo niektórzy nie mają tyle szczęścia. Bo sobie siedzą gdzieś tam w kryminałach. Tracą czas. Tracą zdrowie. Tracą emocje. Tracą pozytywne myślenie. Ale ten czas jest najważniejszy. Czas to szczęście. Każdy ma tyle samo czasu, doba trwa dla każdego tyle samo. Tak to jest z tym szczęściem, ludzie.
Szczęście to też z kolei przypadek. Czasami dążąc za czymś, napotyka się na różne przeszkody, na różnych ludzi, którzy nie sprzyjają. Generalnie różne okoliczności. Dlatego też szczęściem jest to, żeby napotykać na swojej drodze fajnych ludzi, życzliwych ludzi. Bo jak wiecie, energia dana odbija się i wraca do nas bumerangiem. Czasami mocniej, czasami słabiej, ale zawsze wraca. Także ja mówię, szczęście się zaczyna w głowie, spokój ducha daje ci spokój do serca. Serce natomiast filtruje wszystkie myśli i wypycha je do buzi. Także to, co mówisz, to jak mówisz, w jaki sposób mówisz, jest odzwierciedleniem twojego myślenia. Także myślmy dobrze, ważmy słowa, ważmy emocje, przekazujmy je do serduszka. Serduszko zrobi swoją robotę, ładnie to wszystko przefiltruje, poukłada i wypuści nam do naszej buzi, żebyśmy mogli fajnie to wszystko z siebie wyrzucić. I wtedy będzie wszystko spokojnie. Jak najmniej polityki. Zostawmy politykę politykom. Widzicie, co się dzieje. Połowa polityków jest nieszczęśliwa. To jak oni mogą sprawić, że my będziemy szczęśliwi? Tacy zwykli, szari ludzie. Moim marzeniem? Pierwsze, zdrowie. Moje zdrowie. Jak ja jestem zdrowy, daję dobre emocje mojej rodzinie. Wtedy oni są zdrowi, uśmiechnięci. I to wszystko tak krąży wokół siebie. Marzenie? Tak szczerze ostatnio nad tym myślałem. Polska. Chciałbym do tej Polski wrócić z moim bagażem doświadczeń, które złapałem w Anglii. Dowiedziałem się dużo o ludziach, o sobie. Myślę, że byłoby fajnie spełnić te moje marzenia kiedyś.
Tak mi się wymarzyło, dzieciaczki. Ostatnio tak o tym myślałem. Co by nie miał, jakby nie miał, ile by pieniędzy nie miał, jakiego nie miał samochodu, jaki dom. Serducha nie oszukasz. Jednak jak się człowiek gdzieś tam urodził, gdzieś tam wychował, złapał te cechy różne, mentalność, to wszystko i przyjechał do innego kraju, jak już to wszystko ogarnął, to czego właśnie nie miał w Polsce, okazuje się, że to tak naprawdę to wszystko jest pic na wodę, fotomontaż. Spokój daje człowiekowi powrót do korzeni chyba. Skąd się wywodzi, gdzie się wychował, jak mówiłem. Sam do siebie nie przywikasz. Także Polacy, nie wyjeżdżajcie z tej Polski. Walczcie tam. Na pewno wam się uda. Tylko trzeba wierzyć. Cuda się zdarzają, ale to tylko w filmach i w kościele. Także nie liczcie na cud. Po prostu pracujcie nad sobą. Kombinujcie. Wymyślajcie coś, bądźcie kreatywni. Inwestujcie w siebie. Ryzykujcie. Nie wycofujcie się w połowie drogi, jeżeli macie drogę jakąś obraną. Bo idąc w jakimś tam kierunku, dochodząc do połowy, poddajecie się. To się wracacie do punktu wyjścia. A do celu zostało wam tyle samo drogi, co tyle drogi, ile musicie się cofnąć. Także czy to jest sens się cofać? Nie, trzeba brnąć dalej. Wejść w błoto, wejść w kałużę, ubrudzić się w smarach, pokłuć się chwastami. Ból przejdzie. Ból jest tylko przejściowy. Ból daje kopa. To wszystko, co nagrałem, chyba jest bez sensu, ale kogo to obchodzi? Przecież to mój kanał. Dobra, zobaczymy, czy będę szczęśliwy dzisiaj. Czy w końcu zrobię tego muscle up. Lecimy, dzieciaczki. Nie wiem, czy to się nagrywa, ale zobaczymy.
No niestety. <coughs> Do szczęścia brakuje jeszcze mi. Chyba 10 lat wstecz. Ha, ha. No dobra, zrobię parę podciągnięć, żeby ten film miał jakiś sens. W końcu to kanał pseudosportowy, nie? Lecimy z tematem, podciągniemy się. Zakwasy mam cholerne. Wczoraj robiłem troszkę za bardzo na bicepsa. Starość nie radość, młodość nie wieczność. Dobra, lecimy, zobaczymy. Może się da radę zrobić 8 razy. No i takie małe szczęście właśnie. Takie małe szczęście. Aczkolwiek stanąłem przy tej dziesiątce i nie mogę więcej wystrzelić. Pozdrawiam serdecznie, Robert Pisula, bo ty mi dzisiaj dałeś natchnienie do tego filmu i do twój film o szczęściu, o tym, jak Polacy marudzą na TPO, na te PiSy, myślą o tej polityce, żrą się między sobą. Po co to? Zostawcie robotę politykom, ale politycy nie zostawią robotę górnikom w kopalni. Tak będzie najlepiej. Tyle w temacie. Pozdrawiam serdecznie czule. Broda UK. Bądźcie szczęśliwi, dzieciaki. Pozdrawiam serdecznie i czule. Do następnego razu. Essa.
I have one fear in this life, something that I can't control. I wish I could be blind, but I just need to know. They're not telling us everything. They've got secrets to keep. If I ever know everything, then I'll finally sleep.
Too many questions. Too little answers. I have one fear in this life, something that I can't control.